Chłopaki, mówię wam, przygotowałem tak zarąbistą niespodziankę. Jezu, już nie mogę doczekać, żebyśmy tam weszli.
Ja sceptycznie podchodzę do tych twoich niespodzianek, wiesz, bo...
Zipek. No to za każdym razem kończy się tak samo.
Ale od razu mówię, to nie jest nic z alkoholem.
Nic?
Co? No to tym bardziej nie może być fajnie.
No bez kitu.
Dobra, miejmy to już za sobą.
Jak za sobą? To będzie super, mówię wam, chodźcie, chodźcie!
Ja czuję, będzie klapa na bank.
Nie będzie klapy, chodźcie!
Siara.
Dobra, panowie, tylko nie patrzcie, zamknijcie oczy, zamknij oczy, ty też.
Dobra, ja zamykam oczy.
No.
Cichutko, nie możecie krzyczeć.
Już mogę otworzyć?
Nie, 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 otwierajcie jeszcze. Nie otwierajcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, 3, 2, 1, tada!
Co to za baba?
Co to ma być? Co to jest za facet?
Taka...
Zamówiłem wróżkę na halę, chłopaki!
Co? <laughs> Wróżkę?
Chodźcie tu bliżej, a wywróżę wam wasze życie z trzech przedmiotów. Jeden to globilla, drugie nie, a trzecią rzeczą jest Lamborghini.
Można kulkę?
Po prostu będę wam wróżyła. Wybierzcie sobie jedną z trzech rzeczy, z których mam wróżyć. Kto chce, z czego?
Ja...
Naszyjnik.
No właśnie, zapomniałem powiedzieć, bo ja nie zapłaciłem jej jeszcze, więc chłopaki musimy ten...
Jak ona jest zachłanna.
Musimy jej jakoś zapłacić.
A czemu nie możemy dać pieniędzy, tylko mój sentymentalny...
Zegarek. Że się śmiesz, zegarek dawaj.
Ten oto zegarek?
Tak, chodź tu, nachyl się, nachyl się.
Przecież on jest tak drogi, że...
No, ja mam ten, pierścionek, proszę zobaczyć.
Proszę.
A czy to...
No!
O, pierścionek.
O, dziękuję bardzo.
Tak, bo ona nie przyjmuje nie wiem czemu gotówki. Powiedziała, że tylko za złoto.
Dobra, i tak ja idę pierwszy, dlatego że zapłaciłem najwięcej.
No dobra, chodź.
Wypad. I nie chcę, żebyście słyszeli przepowiedni dla mnie, bo to jest intymna rzecz. Pani wróżęcy, jak pani ma na imię? Taka piękna kobieta na hali.
Me imię zacne jak ma godność, wróżka pierdziuszka.
Piękne imię. Bardzo proszę o jakąś wróżbę, tylko dobrą. Zapłaciłem pani bardzo dużo drogiego złota.
Dlatego wykorzystamy największy potencjał, tą wielką kulę magiczną.
O, niech mi pani... Ała!
O, ale się zepsuło. Zostaw to. A Anubisa i Snubisa. No do cholery jasnej, czy ja mogę wywróżyć mu z tego? Na Anubisa i Hanubisa i afrykańskie plemię Mojambu.
Panowie, ile razy mam wam mówić, że to jest intymne sprawy?
Czas się skończył!
Gdzie czas? Zostaw! Idź się stąd!
Zapłaciłem za podwójny czas.
Nie masz, wróżę ci! Świetlana przyszłość! Czekaj, bo nic nie widzę. Maskareny! Maskareny!
Zawsze chciałem maskareny, ale super!
11 dzieci! Żadne nie jest twoje! Adoptowałeś je z... O kurwa, z Grenlandii! Ale faktycznie, wróżę ci dobro! Będziesz ociekał złotem!
Pani wróżko, a czy kupię w najbliższym czasie Teslę?
Egipt! O, widzę w twoim... Czy to karta? Czy do Tesli jest może karta?
Pani wie, co myślę teraz.
Tak! Wróżę ci Teslę! Zdecydowanie! Coś jeszcze!
Tak, wygrałem ją z Zipkiem?
Tak, wygrałeś.
O!
Wygrałem z tobą Teslę, tak we Wróżyła mi z tym!
Dobra, teraz moja kolej! Idź sobie, ja ją zamówiłem. Witaj. Mógłbym ja poznać swoją przyszłość?
W takim razie tobie będziemy wróżyć z kul. Wstań i ściągnij spodnie. Żartowałam, żartowałam. Od koloru zależy twoja przyszłość. Nie, nie, to ja losuję.
A.
Daj rękę jedną. Nie, nie, tą drugą. O tak. Złap za złote medaliony. Biała przyszłość, czyli nienapisana, czysta.
Wow.
Nie wiadomo, co się wydarzy.
Wow.
A wygram Teslę? Jest biała, jak ta kulka.
Nic nie jest napisane, wszystko zależy od ciebie.
Nie?
Staraj się, jeżeli są dwie Tesle, to się staraj, jeżeli jedna, to przesrane masz.
Dobrze, będę.
Przecież to głupoty są!
Stop! Wyłaź stąd!
Wszystko może osiągnąć, kiedy chce. Ja też ci mogę to wywróżyć.
Światło mi zgasło!
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
No, baw się dobrze, tak?
Dobra.
Dobrze, pani wróżko, cipuszko, pierdziuszko, tak?
Nachyl się.
A, ała!
Podaj rękę drugą.
O!
Co z wami jest nie tak? No, tą rękę, dokładnie. Teraz tak, nie zaciskaj pięści. Mamy tutaj... Nie zaciskaj pięści!
A!
Gotowała, gotowała, gotowała.
Przecież
Co przecież? Co chcesz powiedzieć?
te wróżby to wiadomo, że to taka zabawa, no dobra, no.
Zapłacił mi za to, żebym tu siedziała, poza tym ja wiem, że on będzie miał jeden Tesla, drugi ma nieokreśloną przyszłość, a trzeci? Wiem, wyczuwam coś.
Przestań, Grzesiek, nie rób sobie jaj z niej.
No stary!
Ona jest prawdziwa.
Grzesiek, magia to są poważne sprawy, naprawdę.
Stary! Z jej...
Dawaj rękę jeszcze raz w takim razie. Z tobą trzeba ekstremalnie. Czy to twój zegarek?
Tak, to jest mój zegarek.
Hokus pokus. Czary mary. Mam pokusę, zabieram go do swojej marynary. Sprawa jest bardzo prosta. Jeżeli się nie uspokoisz, to ci nic nie wywróżę. Zrelaksuj, bo inaczej świecą cię.
Zacznijmy te wróżby i te inne żarty, no.
Przyszło mi coś do głowy, ale tak po chwili dopiero. Wielkie nieszczęście! W najbliższym czasie, w ciągu 3 minut. <gasps> Widzę po liniach. Zesrasz się! To na pewno! O nie! Nieszczęście ci wróżę!
Zesram się?
Nie tylko! Nie będziesz miał papieru, ani nic!
Ale...
Wróżę ci nieszczęście! Idź stąd, diable wcielony! A teraz na wielkiego Lamborghiniusa! Przeklinam cię do końca życia!
<laughs> Czy to ma mi zaszkodzić? Boże, co za nawiedzona baba. Znudziło się pani zmywanie podłóg?
Przestań, stary! Odejdź! Przepraszamy najmocniej za niego, naprawdę. Dziękujemy, że tu byłaś.
Teraz czas najwyższy, abym zniknęła. Hokus pokus! Czary mary! Dzisiaj znikam! Jak twój stary!
Widzieliście to?
Co jest? To jest udawane, nie ma szans, nie ma takich rzeczy, stary.
To jak to wyjaśnisz?
Panowie, naprawdę czuję przepływ teraz ogromnego szczęścia, odkąd wróżka mi przepowiedziała, że wszystko mi się
Weź. No na pewno, tu gdzieś weszła.
Ja też!
uda.
To mi się tak wydaje, nie.
Mogę wszystko!
Ona tu gdzieś jest.
A ty jaką masz wróżbę, stary?
Ja jaką mam wróżbę?
No, co ci wywróżyła?
No, właśnie.
To nie były wróżby.
No, stary, to były wróżby, przekonasz się jeszcze, jak podjadę tutaj moją nową Teslą.
Ona po prostu udawała, wymyślała. Nie. Powiedziała, że będę miał pecha do końca życia.
Co?
Ale masz przewalone.
No. Weźcie, chłopaki, przecież to są żarty jakieś w ogóle. Istnieje wróżka jakaś w ogóle, weźcie.
No przed chwilą przed tobą była, dobra. To co teraz robimy?
Jesteście naiwni.
Sprawdzamy nasze super umiejętności?
Tak! Dobra, gramy w piłę!
Okej.
Czemu ty nie...
O! Ręka mi się zaczepiła o głowę chyba, nie wiem.
Ja.
A co jest? No musimy to zdejmować teraz.
Nie wiem, przecież zawsze ja byłem najlepszy w siatkę. Nie wiem, po prostu chyba mi się chce do łazienki. Czekajcie, ja zaraz wrócę.
Pamiętasz, co mówiła wróżka pierdziuszka?
O, no.
Że Grzesiek się zesra. Teraz on jest w kiblu. Czyli pierwsza rzecz się spełniła.
A, się sprawdziła.
To...
Widziałeś, jak odbija piłkę?
No beznadziejnie.
Pechowo!
Chłopaki!
Co?
Podajcie papier! Skończył się!
Słyszałeś to? Ej.
Tak, papier się skończył. Co on tam wystaje?
Ona tak mówiła, że się skończył papier.
No tak. I to się wszystko sprawdza, mordo.
Podaj papier!
Nie chcesz tam zaglądać. Stary, jest problem. Nie mamy papieru.
Jak to?
No nie ma już. Skończył się.
Co? Nie! Chłopaki, kurde, moje ulubione lody. Mówiłem, że ten dzień będzie jeszcze ładny.
Ale stary, że ja ci musiałem kupić te lody, przecież ci zabrakło kasy przy kasie.
No właśnie.
Oj, dobra!
Póki co, w ogóle wszystko się spełnia, co mówiła tamta wróżka.
Że co niby?
Po pierwsze, że się zesrasz. Po drugie, że nie będzie papieru. Po trzecie, słabo grałeś w siatkówkę, stary.
Ale stary, wiesz co? Spoko, jesteś z nami.
O nie!
No nie, ale patrzcie, on jest cały, nic się nie stało, zobacz.
Mówiłem? Mówiłem, Grzesiek?
No nie wiem, wydaje mi się...
Nalajcie.
Jest cały w piachu.
To jakaś osa, widzieliście? Kurde!
To teraz ja, panowie.
Dobra, uwaga, patrzcie, jakie to jest proste.
No, prosto...
Ty, udało mu się!
Ha? Widzisz? Wszyscy mówili, że mam pecha. Jakaś stara jędza będzie mi mówiła, że ja mam pecha. 100% szczęścia.
Stary, bo tutaj nie potrzeba szczęścia do tej gry, tylko umiejętności.
Dokładnie.
Tak? Patrz na to.
O!
Najtrudniejszy.
Wow, to teraz ja...
Uważaj.
Stary, ja ze swoim szczęściem masz szans, żebym przegrał. I pyk.
Dobra, spokojnie. Ja wam zabiorę coś takiego, gdzie wam coraz ciężej.
O kurde!
Patrzcie, jak to już stoi.
To będzie ciężkie.
No jak ciężkie? Łatwiutkie.
No to dawaj.
Dobra, uwaga, patrzcie, to jest bardzo łatwe.
Co to było?
To się nie liczy.
Jakaś osa lata koło ciebie?
Nie. Nie, po prostu
Właśnie, Grzesiek, jak to wytłumaczysz?
Nie masz pecha.
to nie jest to. Nie był pech, to po prostu przypadek. Tak chciało mi się kichać, ja tak normalnie.
Przecież to były prawdziwe czary. Ta babka miała rację.
Nie, stary, po prostu mi się nie chce grać w tą grę już.
Może coś we dwójkę porobimy.
A, no tak, bo my z Zipkiem mamy do załatwienia jedną taką ważną sprawę.
Co macie?
To prawda, no.
Ej, czy wy chcecie się mnie pozbyć?
Teraz. Nie. <laughs>
Czy wy się mnie boicie, że mam pecha i nie chcecie ze mną spędzać czasu?
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie, nie.
Zepsułeś? Musisz zebrać. A ja zaraz wracam.
O, no dokładnie. Ja muszę iść w inne miejsce niż Zipek też samemu.
No mordo, nareszcie możemy sobie wychillować.
No pewnie.
Mhm. To co, rzucamy?
Dawaj.
Dawaj, ty pierwszy. O! Ty! O!
Zarobiście, stary!
To wygląda jak leciutki niefart. Ale spoko, jestem tutaj.
No ale my nie graliśmy w zbijanie, tylko w dobrą zabawę.
Ej, chłopaki, co robicie? Co gracie?
No wiesz, stary.
O, i macie te niezniszczalne szklanki.
No?
Mogę łyka?
Ale nie, nie bierz! Oddaj to!
Czemu? Ale to jest niezniszczalna, stary!
Oddaj. O.
Patrz, mogę ją puścić i nalajcie.
Jak on to zrobił? Jak to jest możliwe?
Niezniszczalną O kurde, sorry. Ej, ona była niezniszczalna, przecież tyle razy rzucaliśmy nią.
Grzesiek, naprawdę, my musimy coś z nim zrobić, stary.
No.
Bo to się staje coraz bardziej niebezpieczne.
Stary, możesz te bile poustawiać?
No dobra, zobaczymy. Ej! Pada deszcz na mnie! Deszcz pada! A! Ej, chłopaki!
Ty widzisz to? Na niego normalnie pada deszcz.
Co jest? Bez kitu, co się dzieje?
Jaka jedna mała chmurka! No i co robimy?
Ja nie dam rady już!
No nie wiem, wszystkiego próbowaliśmy.
Serio!
Może zadzwonię znowu do niej, żeby przyszła.
Nie wiem!
No ale słuchaj, Grzesiu cały czas się nie zgadzał. Grzesiu, czy już wierzysz, że to była wszystko prawda i ta wróżka cię...
Dobra, dzwonię!
Nie dam rady więcej!
To może być serio ostatni ratunek, stary.
Dłużej wytrzymać!
Halo?
Witam serdecznie.
Witamy. Jest taka sprawa. My dzisiaj rano, pamięta pani, zamawialiśmy panią...
Daj to! Pani wróżko, proszę, niech pani się pojawi znowu u nas! Proszę panią!
Może was to zdziwić lub nie, ale już od dawna na was czekam.
Naprawdę?
Co?
Ona to przewidziała!
Jest pani tam?
Ale jak to? To gdzie pani jest teraz?
Właśnie.
Tam, gdzie ostatnio, podążajcie za bramą.
Co?
Jak... Otwiera!
O kurde.
Ej, ona ma pilota do bramy?
Ona znowu tam jest!
Ona tam jest! Ona tam jest!
Chodźcie szybko! Pani wróżko! Niech pani mnie odczaruje!
Bo nie krzycz od razu! Co się stało?
No co się stało? Co się mogło stać?
Wszystko się spełniło!
Nasz kolega ma pecha.
Miałem farta, żółwik.
Zajebiście było, ale za to on ma przerąbane.
Dzięki, chłopaki!
Na początku naprawimy to w sposób prosty. Tak jak mówiłam. Trzymaj.
Czy ja mam to zjeść? Nie.
Nie, podetrzeć się, nie miałeś papieru przez cały dzień.
Dobrze.
On jest potrzebny w odcinkach, nie może mieć pecha cały czas.
Podtarłem się, zwracam.
Sprawa jest prosta, a raczej ciężka. Zostałam zaklęta w tym tojtoju na 1000 lat. Jednak jedynym sposobem jest, aby ktoś mnie zamienił. Inaczej będę tutaj do końca życia.
Ale w co zamienić trzeba panią?
Trzeba się we mnie zamienić, tak.
Odmieni go pani, jeżeli on wymieni panią na tym odpowiedzialnym stanowisku wróżki.
I wtedy będziesz miał wieczne szczęście, ale na metrze kwadratowym, co będzie ciężkie do zrobienia, ale wieczne szczęście.
Zgadzam się!
Ale właściwie to jeszcze jedna sprawa. Wyjdźcie stąd, bo macie szczęście. Odejdź na.
Okej.
To taki drobny kontrakt. Kontrakt. Zakaz opuszczania pracy. No przecież kto by tu nie chciał.
No wiadomo. No jak w każdej pracy, no.
Dwa, zakaz podrywania klientów. No to nie będzie akurat żadne się na to nie nabierze. No i nakaz zmywania po sobie. Tutaj podpisik, parafka. Tutaj. Poczekaj, teraz tak, z drugiej strony jeszcze parafka. Dobra, teraz tak, obracamy pionowo, tutaj.
Ile tych podpisów?
Cicho, muszę mieć. I jeszcze napisz. Podpisałem. Tu. I ku zdziwieniu tu parafka jeszcze. Dobra, teraz polisz tutaj. Dobra, pocałuj tu. No i gicior, tak to możemy działać, panie drogi. Została jedna rzecz, abyśmy się zamienili. Daj ręce i schyl się. Pokus, pokus, czary mary. Wywalam stąd. I nie ma z tego podjary, bo będziesz żył tu 1000 lat i będziesz miał przesrane, ale z drugiej strony sam tego chciałeś. O, Proszę uprzejmie, kontrakt podpisany masz.
Co jest? Co ja włosy mam? Długie?
Powodzenia, dzięki za kontrakt.
A dlaczego mi się zmienia?
Powodzenia.
Dlaczego boli mnie gardło? Czy ja będę tak cały czas mówił? Chłopaki!
Co się stało? Co to za kobieta? Gdzie jest wróżka pierdziuszka?
Ja się zmieniłam, ja jestem Mr. G!
To chyba Mrs.
Co?
G.
Nie, Mr. G, tylko po prostu tak wyglądam, ona się zamieniła.
Grzesiek?
A czemu ty tak mówisz?
Tak, i mój głos też się zmienił, zaczął mi gardło boleć i okazało się, że to po prostu jest taka część tej pracy.
A gdzie jest wróżka?
Poszła, ale gdzie to nie wiem. Przyszła tylko, nie wiem, dała mi to złoto i zniknęła, poszła gdzieś, nie wiem.
Gdzie poszła?
Właśnie.
Słyszycie?
Witam serdecznie.
Teraz się zamieniłaś z Grześkiem. I kiedy go odmienisz?
Właściwie w kontrakcie nie ma daty, abym
W kontrakcie? Pokaż to.
Co?
mogła go uwolnić. Ja siedziałam tam 1000 lat, więc on spędzi kolejne 1000!
Ej, nie przemyśleliśmy tego. Grzesiek został wrobiony.
Lat? Ale przecież on jest nam potrzebny do odcinków, brakuje nam jednej osoby jeszcze.
Niestety jest.
No, dokładnie.
Teraz.
Właściwie podpisał się 5 razy, każdy podpis jest za 200 lat. Jest taka mała parafka dopisana. Jeden podpis to 200 lat.
Skoro siedziałaś tam 1000 lat, ale słuchaj, każda godzina zabawy z nami w T-Składzie jest warta jakieś właśnie 200 lat.
Tak?
Więc proponuję ci 5 godzin czasu spędzonego z nami i odmienisz się z Grześkiem, a potem jakiegoś kolejnego frajera podpiszesz za siebie następnego po prostu.
Dobra, to w takim razie tylko podpiszmy się tutaj raz, a dla zabawy
Nic nie będę podpisywał.
No, dobra.
tylko, no podpisz. Tak, bo to tylko jeden podpis potrzebny, dosłownie jeden. Drugiej tylko dosłownie, bo to dwie strony.
On tak samo Grześka wrobił!
Stary, to autograf.
No, 200.
Jestem sławny przecież. Już raz dałem autograf.
Miło, że podpisał Zipek równa się 500 lat. Mam następną osobę. Bawmy się!
I co, fajnie było?
Ech, powiem wam tak, zanudziłam się na śmierć. Idę go odmienić w tym momencie, a wy nudźcie się tu dalej, Boże!
My nudni? Dobra, ale wszystko jedno, ważne, że odmienia Grześka.
Ona jest dziwna. Co ona robi? Biedny.
Wcześniej ten rytuał wyglądał bardziej humanitarnie.
O!
I co, masz szczęście?
Stary, nie wiem, nie mam pojęcia! O, co to?
Papier toaletowy.
Papier! Nieskończoność papieru toaletowego! Idziemy sprawdzić, czy mam szczęście? Chodźcie.
Tak, chodźcie.
Dobra, chłopaki, mam pomysł, jak sprawdzić, czy mam szczęście.
No?
Zobaczymy, czy może potłucze się szklanka, jak nią rzucę.
Ale szklanka chyba zawsze się tłucze. Dobra, wiesz co, sprawdź to.
Dobra, uwaga. Nic!
Jest! Grzesiek, udało się! Chłopaki, nagrywamy odcinki w końcu.
Je!